Włoska Republika Społeczna, znana również jako Republika Salò, była faszystowskim państwem marionetkowym utworzonym przez nazistowskie Niemcy po obaleniu Mussoliniego w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Istniała od września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Choć formalnie na jej czele stał Benito Mussolini, faktyczna władza należała do ministra wojny Rodolfa Grazianiego, brutalnego dowódcy znanego jako rzeźnik Etiopii. R S I posiadała własne siły zbrojne, Narodową Gwardię Republikańską, Czarne Brygady, faszystowskie milicje oraz oddziały młodzieżowe. Współpracowali z S S, Gestapo i Wehrmachtem, którzy odpowiadali za egzekucje partyzantów, masowe mordy ludności cywilnej i Żydów, masakry wiosek oraz tortury. Graziani brutalnie tłumił ruch oporu, jednak najgorszych zbrodni dopuszczali się Niemcy. R S I cieszyła się niemal zerowym poparciem społecznym. Większość Włochów popierała ruch oporu. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Mussolini próbował uciec, został schwytany i stracony. Republika upadła, a wraz z nią faszyzm we Włoszech. Było to jedno z najbardziej brutalnych ludobójstw dwudziestego wieku. I zbyt mało ludzi wie, że w ogóle miało miejsce.